Witam, dzisiaj pokażę Ci ekologiczne kable zielonej energii, zasilane tutaj różnymi plantacjami. E, Czysta zielona energia, ekologia, no i one sobie tutaj wędrują tak, o, ale zaraz dojdziemy do punktu kulmi- kulminacyjnego, dlaczego y, taka zielona energia, kable ekologiczne są fajne. Y, już wam pokazuję, zbliżamy się pomału i patrzcie, one się ciągną. I tutaj jest y, efekt kulminacyjny, spójrzcie. One tutaj przebiegają sobie i spójrzcie, jak ta roślina tutaj bujnie wygląda. Ona tutaj tak pięknie wyrosła z tej energii, z tej ekologii, że no aż chce się jej żyć, nie? Tam też już pomalutku, tam wszystko będzie wyrastać, zresztą tutaj spójrzcie, no tutaj jest beton, a tutaj jest już, y, robi się zielona, nie? Zielona mila, zielona ta, no i te kable sobie tutaj dalej wędrują tam y, i, i, i sobie wędrują. No i bardzo pozytywna rzecz, także takie kable ekologiczne to jest coś fantastycznego i jak możemy zauważyć, wszystko rośnie energetycznie, wszystko ma dużą energię, pozytywną energię do dalszego rośnięcia. No, także zielona energia, kable y, ekologiczne, to jest to, to jest to.